Prawybory w Wieruszowie to już historia. Mieszkańcy tej gminy mieli okazję oddać głos na swoje preferowane partie polityczne i kandydatów. Między innymi można było posłuchać wypowiedzi partyjnych jedynek. Zaskakująco niska była frekwencja, która wynosiła zaledwie 13% uprawnionych do głosowania, co stanowiło niecałe 2000 oddanych głosów. Głosowanie odbyło się w formie tradycyjnej oraz elektronicznej. Przedstawione wyniki były do siebie zbliżone. Najlepszy osiągnął Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości i uzyskał ponad 40%. Druga w kolejce była Koalicja Obywatelska z wynikiem ponad 20%. Trzecie miejsce zajął Komitet Wyborczy Sojusz Lewicy Demokratycznej, zdobywając około 14% głosów. Próg wyborczy przekroczyły również komitety PSL i Konfederacji Wolność i Niepodległość z wynikami kolejno 9 i 7%. Bezpartyjni samorządowcy nie przekroczyli progu wyborczego. Prawybory były okazją do bezpośredniego kontaktu z politykami kandydującymi do Sejmu i Senatu. Jak podkreślali, każda forma demokracji jest potrzebna, a spotkania bezpośrednie pozwalają z jednej strony wysłuchać, a z drugiej lepiej poznać kandydatów.
Każda forma, która mówi o demokracji, jest bardzo ważna, tak? Cały czas uczymy się jej. I myślę, że to jest obok sondaży jeden z elementów, które mogą być. Przynajmniej ludzie też wyjdą z domów, spotkają się z politykami nie tylko na ekranie telewizji, ale również bezpośrednio mogą porozmawiać. Mogą nawet w tym momencie albo się upewnić, albo spojrzeć na świat w rozmowie bezpośredniej, jak ukształtować swój pogląd do końca, bo głosowanie to nie jest tylko akt głosowania, to jest bardzo ważna decyzja, która kształtuje kraj na przyszłość.
Ja myślę, że to przede wszystkim jest dobra inicjatywa po to, żeby przekonać jak najszerszą grupę ludzi do swoich programów. To jest też okazja, żeby rodziny mogły wyjść z domu, żeby również uczyły dzieci demokracji, po to, żeby również młodzież w jakiś sposób interesowała się polityką, żeby przyjść, porozmawiać, na żywo dotknąć każdego polityka, na żywo porozmawiać czasami z ludźmi, których widzi się tylko albo w telewizji, albo słyszy się w radio, albo... Najważniejsze dla polityka jest żywy kontakt z wyborcami, a dzisiaj to w jakiś sposób jest umożliwione.
Prawybory są też formą zachęty w ogóle do głosowania, co w demokratycznym państwie jest tak naprawdę naszym obowiązkiem. My spodziewamy się, że to będzie rzetelny sondaż i taki najbardziej na żywym organizmie przeprowadzony. No i spodziewamy się oczywiście dobrego wyniku dla Konfederacji. Taki wniosek, który mam, to to, że mieszkańcy naszego okręgu nie są przyzwyczajeni do rozmów z politykami. To, co się dzieje w kampanii, to te rozmowy są przeprowadzane teraz, na 5 minut przed wyborami.
Ta lekcja demokracji to bardzo dobra inicjatywa, w której uczestniczyły również media. To współzawodnictwo i wymiana doświadczeń.
Proszę Państwa, zostało 7 dni do wyborów. Każda formuła, która przypomina, że 13, za tydzień są wybory, jest bardzo dobra. A ta formuła jest dlatego wyjątkowa, że proszę zwrócić uwagę, Że tu są przedstawiciele wszystkich partii. Jesteśmy, uśmiechamy się, rozmawiamy. Taką Polski, o taką Polskę walczymy, takiej Polski potrzebujemy. Polska potrzebuje debaty wszystkich Polaków.
W spotkaniu brali udział również eurodeputowani.
Od wielu lat współpracuję z Czarkiem Tomczykiem, współpracowaliśmy w Sejmie, współpracowaliśmy w rządzie i teraz w opozycji też współpracujemy. Uczestniczyliśmy razem w protestach w obronie wolności sądów, w obronie praw kobiet, ale też w takiej zwykłej, codziennej pracy. To miasteczko, ten dzisiejszy dzień tak naprawdę mobilizuje ludzi do wyborów, a najważniejszą rzeczą, jaka stoi przed nami, politykami, jest przekonać ludzi do tego, żeby poszli na wybory. I ja spotkanych ludzi w drodze, nie tylko dzisiaj, ale całe miesiące wstecz podróży po Polsce przekonuję, idźcie Państwo na wybory, od Was zależy los Polski na najbliższe lata.
Prawybory w Wieruszowie są wyjątkowe, dlatego że jedyne takie w tej kampanii, to właśnie tutaj, jak się mówi, mamy Polskę w pigułce. I ta Polska w pigułce dzisiaj wybierze. Dzisiaj każdy mieszkaniec Wieruszowa bez ciszy wyborczej, również przez internet może wygrać i wybrać swoich reprezentantów. Więc niech każdy głosuje i niech wybiera. Do zobaczenia w tych prawdziwych wyborach 13.
Myślę, że jest to bardzo dobra forma, możemy się spotkać, możemy bez emocji rozmawiać, nie ma napastliwości, nie ma tego, co w polityce jest złe, czyli wzajemnej niechęci, kłamstw, których niektóre partie celują i dlatego to mi się bardzo podoba. Poza tym możemy tu spojrzeć i na pewien wzór.
Prawybory w Wieruszowie to Polska w pigułce.
Przede wszystkim jestem zadowolony z tego, że ludzie chcą rozmawiać i oni chłoną te nasze spotkania. Zadowolony jestem z tego, bo nie mogłem wiedzieć, że będzie taki dobry odbiór. No i inna sprawa, czy to się przełoży w jakikolwiek sposób na wyniki, czy nie. Ale to dla mnie nie jest tak bardzo istotne, jak to, że jestem dobrze przyjmowany i często aż się czeka na to, żeby porozmawiać z kimś innym. Ja zresztą bardzo często wchodzę w takie interakcje i rozmawiam, szczególnie z przeciwnikami, czy z osobami, które mają inne poglądy.
Bardzo ciekawa lekcja demokracji i szkoda tylko, że nie ma ludzi zainteresowanych, a sami rozdający. Natomiast tutaj takie miejsca i takie akcje pokazują tak naprawdę, jaka Polska dalej będzie. To są bardzo ważne wybory z tego względu, że tak naprawdę pokażą dalszą drogę Polski. Dlatego zachęcam, żebyście Państwo szli na wybory.
Ja jestem chirurgiem czynnym, operującym klatkę piersiową. Kontakt z ludźmi to jest dla mnie codzienność. I ja wierzę w demokrację bezpośrednią, w to, żeby pójść do ludzi, żeby z nimi rozmawiać. I nawet w takiej formie trochę piknikowej, trochę zabawowej, takie prawybory oceniam niezwykle pozytywnie. Cieszę się, że Wieruszów wpadł na ten pomysł, bo Pomijając fakt, że podobno w Wieruszowie jak ktoś wygrywa, to od razu lepiej mu się dzieje w wyborach, to pomijając to wszystko, uważam, że tak się powinno uprawiać politykę. Nie przepadam za słowem służba zdrowia, wolę jak mówimy ochrona zdrowia czy opieka zdrowotna, bo to są i pracownicy, i pacjenci. I musimy zrobić mnóstwo rzeczy. Mamy to rozpisane na szczegóły, począwszy od likwidacji biurokracji, po zmianę wyceny procedur medycznych, po zmianę zarobków od lekarzy, poprzez pielęgniarki, poprzez fizjoterapeutów, techników radiologicznych i innych pracowników, wreszcie poprzez zbudowanie bazy finansowej dla służby zdrowia, bo stare przysłowie mówi, że z pustego i Salomon nie naleje.
Zdaniem wielu takie spotkania przekonują ludzi do czynnego udziału w wyborach.
Ludzie chcą rozmawiać, chcą się spotykać. Oczywiście trafiają się pytania też trudne, ale po to jesteśmy i rozmawiamy, żeby na wszystkie pytania odpowiadać. Rozmawiamy o programie wyborczym, o tym przede wszystkim, co udało się zrealizować i co nas czeka po wyborach 13 października. Atmosfera jest bardzo miła, ludzie są życzliwi, są tutaj różne ugrupowania i rzeczywiście możemy wymieniać się tym, co planujemy zrobić dla Polaków.
Czy przeprowadzony sondaż i wyniki prawyborów będą rzetelne i czy potwierdzą się 13 października?
Będzie efekt przy ogłoszeniu wyników. Zobaczymy, jak wiarygodne są wtedy sondaże. Uważam, że dadzą wyraz, tak jak w wyborach prezydenckich, jeżeli dobrze pamiętam, wynik zbliżony do prawidłowego. Czyli czekamy do wyników w poniedziałek i będziemy mieli ocenę, jaka jest demokracja.
Mieszkańcy gminy Wieruszów, przybyli goście oraz kandydaci twierdzą, że rozmowa bezpośrednia jest najważniejsza.
Jesteśmy tutaj po raz pierwszy. Ostatnie prawybory były w 97 roku. Wtedy jeszcze nie interesowałem się tak zbytnio polityką. To są nasze pierwsze tutaj prawybory w Wieruszowie. Wieruszów jest na samym południu naszego okręgu sieradzkiego. Jest to miasto i kilka wiosek, które są wokół tego miasta. Jestem tu razem z koleżanką Iwoną Kaźmierską-Małyską, która kandyduje również z naszej listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej Lewicy. No i wspólnie namawiamy mieszkańców ziemi wieruszowskiej do głosowania. Cieszę się, że młodzież w liceach, w szkołach średnich organizuje prawybory i co pokazują wyniki, jest coraz większe zapotrzebowanie na lewicę wśród młodych ludzi. W młodych nadzieja, że młodzi się zmobilizują i zagłosują.
Przez całą kampanię jeździłam po różnych targowiskach, spotykałam się bezpośrednio z ludźmi, rozmawiałam z nimi i to, co jest zaskakujące, ważne dla mnie osobiście, to to, że ludzie biorą ulotkę nie bezmyślnie. Oni patrzą na tą ulotkę.
Zauważam, że mieszkańcy dopiero zaczynają przychodzić i się robi coraz sympatyczniej. Komitety rywalizują. My też tutaj chcieliśmy zaznaczyć swoją obecność. Mamy tutaj również wielu zwolenników i liczymy na bardzo dobry wynik.
Niosę obywatelskie, proobywatelskie postulaty. Niesiemy również kwotę wolną od podatku, emeryturę bez podatku, sędziów pokoju, prokuratora generalnego wybieranego w wyborach powszechnych bezpośrednio przez obywateli. Idę z postulatami. Nie idę do Sejmu po to, by grzać tam tyłek, tylko po to, by wprowadzić tam swoje postulaty.
Podczas prawyborów każde z ugrupowań politycznych miało określony czas na prezentację kandydatów i swojego programu.
Kandydatów Agnieszka Kanajczyk, Bartosz Arłukowicz, pani profesor Chybicka, profesor Grodzki, jest Jacek Walczak, jest Jacek Lewera, jest pan Kącki Tomasz, jest Michał Pawlik, Piotr Borys. Panie Przewodniczący, witamy serdecznie na gościnnej ziemi wieruszowskiej.
Jest to inicjatywa samorządu Wieruszowa. Myślę, że również takie spotkanie, takie wydarzenie trochę z humorem, z przymrużeniem oka na pewno nie jest niczym złym.
Podczas prawyborów odwiedzający mieli okazję na stoiskach partii politycznych porozmawiać, zapoznać się z programem, spróbować krówek wyborczych, jabłek, smalcu z kiszonym ogórkiem i swojskich wyrobów. Jednym słowem, każdy sposób jest dobry, aby przekonać do siebie osoby, które nie mają wyrobionego zdania i zadają wiele pytań. Prawybory w Wieruszowie pokazują, że tego typu spotkań w okresie przedwyborczym partii politycznych i bezpośredniej rozmowy powinno być zdecydowanie więcej, a wyniki pokazały również, że jest jeszcze kilka dni na rozmowy, spotkania i nabranie osobistego przekonania co do tego, jakiego najlepszego dla siebie i Polski dokonamy wyboru 13 października 2019 roku.